Selekcja odpadów niesie ze sobą wiele korzyści, których nie zawsze jesteśmy świadomi. Czy wiesz, że produkcja jednej tony papieru z makulatury pozwala ocalić 17 drzew? Dzięki samej tonie makulatury oszczędzamy wodę pitną, która zaspokaja potrzeby człowieka na całe 2 lata i energię potrzebną do ogrzania domu przez pół roku. Pomyśl, papier można poddawać recyklingowi aż sześciokrotnie. To naprawdę się opłaca. Dla odmiany szkło przetwarzać można nieskończoną ilość razy. Jedna tona przetworzonego szkła zmniejsza emisję dwutlenku węgla do powietrza o 220 kg. Drugie życie plastiku. To dopiero się opłaca. Energia odzyskana z jednej zużytej torby plastikowej pozwala na oświetlenie pokoju 60-watową żarówką przez 10 minut, a 35 butelek wystarczy do produkcji bluzy z polaru. Czy wiesz, że zaledwie 3 aluminiowe puszki to nowe oprawki okularów? A 600 puszek to nowa rama roweru? Segregacja kosztuje nas tak niewiele. A jak wiele zyskujemy? Podejmiesz wyzwanie? Kampania społeczna miasta Jastrzębie-Zdrój.